Prace już trwają przy drugiej lampie. Tu jest ta, która jest nieruszona. Tutaj już mamy w zaawansowanym stadium, także widać różnicę między jedną a drugą lampą. Mm. Nie ma najważniejszego, bo nie ma jeszcze zamontowanej tutaj listwy L E D, co właściwie będzie wisienką na torcie. Ale chcę pokazać, chcę pokazać, co tam mamy w środku. Mianowicie już ta cała technologia Xenon jest usunięta i mamy tutaj zamontowany e, projektor, projektor biledowy. Taka seria laser, czyli dopala się tam jeszcze na długich. Oprócz tego, że przewraca się przesłona, to jeszcze dopala się mocna tutaj dodatkowa dioda dalekosiężna. E, co chciałem pokazać? No, że nie ma tutaj nic klejonego. Stelaż jest wykonany metalowy. Wszystko jest osadzone na śruby, poskręcane. No i wracamy do pracy dalej.
Later.